Witam was gorąco serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostaw łapkę w górę, suba i dzwoneczek. To co? Zaczynamy odcinek? Jestem Metrros 73. No to co, zaczynamy? To zaczynamy. Niech wleci intro. Intro! Witam was gorąco serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Spytalibyście się, co to jest napisane tu? Co to jest napisane? Co tu jest napisane? Minecraft P. Pytanie, pytanie. To jest nowa seria. Z 1.16 poznajemy tak. Nie wiadomo, jak będzie nazywa się ta seria. Ja wiem, jak się nazywała. Jeśli się nie dowiecie się. Dowiecie się dopiero po 6 grudnia. Przynajmniej wszystko w swoim czasie. No to co? City nie palada, nie pokazuję. Widzieliście, trudno. Survival, hard, wszystko. No to co? No zaczynajmy no. Seed mógł być losowy nawet. Chciałem tak zrobić, że losowy jest seed. Zobaczymy tekstury. Nowe. Może nawet <clears throat> shadery. No, jakby to wyglądało. No powiem wam, to ładnie wygląda, to jest nie. O, spyta się jakiś śnieg. I skrzynka fajna. No i to jest spawn na tym drzewie. On będzie tak przeniesiony. Tnie się przez te shadery. Ale to się, o Jezu, jak te shadery to...
Dobra, to jest, że to jest... I trzeba ustawić, to jest spawn jest. Jezus. Nie grałem jakieś na shaderach, ale ja pierniczę. To shadery tną jak... Nie powiem, jak się nazywają shadery. Wiem, bo to wszystko jest single, bo to jest połączone tak jak było to z... Nie wiem, to zepsute jest... Czy co? Więc będziemy pisać tu Minecraft Pe i musimy dać, że to jest... Dobra, będziemy pisać tak. S, P, A, W, N, T, P, P, pytajnik, pytajnik, pytajnik. Napisał się nam? Tak. Teraz sprawdzimy. Jezu. Nisko się nie zabić. No to śnieg jest. Spytajcie się, dlaczego śnieg jest. Trochę się cinasz, trochę nie. Trochę trzeba drewno tak zebrać. A, bonusowe skrzynkę zaczynam. Nie wiem czemu lubię. Czasem się trafiają takie materiały. To jest seria fajna. Powiedzmy Minecraft 1.16. Wiem, że 1.17 powstaje, ale ta seria będzie się inaczej nazywała się. Tylko na razie nie ma nazwy. Pytanie, a się dowiecie się, jak się ona będzie nazywała. Dowiecie się w swoim czasie. Czyli po 6 grudnia. No, bo to się będą rzeczy dziać duże. Też mamy biom zimowy i mamy biom normalny, ale wolę... Będziemy na biom zimowy.
Tylko pozbieramy tutaj. Dobra, drewno sobie trochę. Drewno to podstawa. Ciemne najbardziej. Te iglaste. Ja to nie gram na shaderach. Mam do dookoła. Dobra, idziemy. Od spawnu. Spawn jest tam. Gdzieś. Tam gdzieś. Mamy króliki. A, tu jest spawn, dobra. No to idziemy tam. Kom. Jedzenie mamy. No to się. Trochę tnie. Dobra. To mamy spawna. Potrzeba sobie wytyczne od spawna. Czyli dobra. Musimy zobaczyć okolice. Jak wygląda. A, ci tu się znowu nie wiem, dobra. Ci my się musimy dać. Styk to musi być cały czas zima, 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 zima. No powiedziałbym. Jeszcze mamy o, no to jest na plus. Niepozłane. Jest fajne na tych shaderach. I ta woda.
Ja na shaderach nie gram, bo po prostu te shadery też będę wykorzystywał na singlu. A bo to też tak jakby też oni wyglądało. Dobra, tam zima się kończy, ale dużo nie jest. Ale jest. Co by było największa ta zima. Tylko w niektórym miejscu się ona kończy. I to jest źle. Ale jakoś sobie poradzimy. Jak nie, to jeszcze teraz nagram. Seedy znajdę i dane z dużą zimą. To mi się wydawała duża zima. No i jest duża zima. Ale chyba nie będziemy musieli seedów szukać. No bo spawnu trochę pójdziemy, bo nie będziemy tak przy spawnie samym. To my się wracamy. Stricte się wracamy. Mhm. A czekajcie, bo tu jest zima i nagle tu też jest zima. Czyli mamy biom z przerwa i zima. Może być. Mi się podoba biom, nie biom, tylko miejsce tutaj jest tym, gdzie, o właśnie tu. To jest woda i ten, i takie górki. Zostajemy tutaj. To się mocno się powoduje, się fajnie lodu wygląda. Dobra, ja sobie zrobię sobie gdzieś dom. Zapiszę sobie to miejsce, ale ja zrobię sobie dom. Czy na spawnie zrobię dom? Nie chciałbym. Już noc zapada, ja nie mam łóżka. Dobra.
Ile minut jest? Co sobie trochę będą dłuższe. Trzeba by to oświetlić. Brzozowego mamy, ale pewnie tylko wykorzystamy. No. Nie mam jeszcze łopaty. Jest jasno. W tych shaderach. Trzeba by owce znaleźć. No i inwentory nie ma. Więc ja zrobię sobie tutaj. Zrobię sobie crafting. Zrobię sobie drzwi. Zostawię wszystkie rzeczy. Mogę zginąć. Nie ma być, nie ma inwentory. Ale inwentory będzie włączone. Mi się nic nie należy włączać. No i mieczem nie mam. Muszę zrobić sobie łopatę. No i kamienny miecz. No i piecyk.
Nie widzę, ile to ma damage'a. 5 ataków. 4. 5. To jeszcze trochę. Musimy owce znaleźć. No i tak się obawiałem. Są te szkielety. Ale to wiecie. Coś za coś. I mamy wioskę. Zarobiliście. No, dobra, czekaj. No to z wioski weźmiemy łóżko. Trudno. Może w wiosce zamieszkamy. Nie przyjdzie golem? Nie wpieprzy mi? Jak wpieprzy mi, to będzie... Muszę... Zginę. Nie ma inwentory. Jezu, ciężko się gra bez inwentory jeszcze na hardzie. Nie, inwentory musi być tu. A, czyli spawn jest tutaj. Ja sobie włączę wszystko inwentory. I tu było to.
W tą stronę? Gdzie ten dom jest? Tu jest, o. Zginąłem tutaj, nie mam rzeczy. Są moje rzeczy. Tylko łóżka nie mam. Ale ciągle się respi w innym miejscu, jakby. Jakby spawn ciągle się by się zmienił. No łóżko straciłem. Prześpię się w wiosce. Nie wiem, Jezu. Jest w ogóle. Dobra, to jest pierwszy odcinek. O Jezu, kota będziemy mieć. Może. Gdzie jest golem? To jest golem. Golem wie, gdzie jest łóżko? Mam kiedyś o te łóżka. Cały dzień, ale ja chcę mieć. Gdzie miałem dom? Tam miałem. O, jest niedźwiedź polarny. Ojej. Czy miałem dom?
Teraz musimy zginąć i wiedzieć. Od spawnu wiem, ale od wioski nie wiem. Czy widzę lisa? Dobra, lisa będziemy mieć. O, teraz mamy tutaj. Tylko nie białego. Ogólnie to będzie tutaj ten. Ale tam jest tymczasowe. Dobra, jak kończę. Jednego. A to jeszcze potrwa. Jak owce spotkam, to oddam wszystkie łóżka villagerom. No dwa łóżka. A tu mam łóżko, tu dobra, jedno łóżko tu mogę oddać. To jeszcze jedno łóżko oddam. I odcinek o, już zaraz kończę. Trochę co zrobimy. No. Respawn tu mamy. Jak zginiemy, to tu mamy wioskę. To blisko jest. No. O, no to idealnie. Jak kończę, ja sobie jeszcze poglądam sobie domy. Kto w domu coś jest. Jeszcze ich może ograbię. Zobaczę, czy nie ma tu igla. Bo iglo powinno być. Na singlu też będziemy na biomie zimowym. No bo dlaczego biom zimowy? Bo no właśnie, zima. Zima idzie grudzień, zima. A tak biom zimowy. No co, bo co macie?
Ładnie to wygląda na shaderach. Chciałem zobaczyć singla na shaderach. Bo będzie singla grać, to jest. To jest seria po prostu. Teraz zobaczycie nazwę, na razie nie powiem. Nazwa jest tajemnicą. Do 6 grudnia. Jest zimno, więc dlatego to macie taką małą wioskę. Ale jest. Czy wszędzie byłem? Tego to ja nie wiem. To ja kończę. Żegnam was. Widzimy się w następnych odcinkach. No to co? O, chyba iglo. To żegnam was. A po prostu taki domek. Żegnam was. Papa. Papa. Widzimy się. A z niego się dowiecie się właśnie po 6 grudnia serii. Może ktoś jeszcze zagra tu. Nie wiem. Na razie żegnam was. Bye bye. Może ktoś będzie chcieli, może coś powstanie. Niespodzianka będzie. Dowiecie się dopiero po tym. Bye bye. No ja też się ograbię. No. To na dzisiaj tyle. Trochę taki dłuższy. No, żegnam was. Bye.